Zdawało mi się, że byłoby wtedy łatwiej, ale patrzę na ciebie.
Hej, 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 witam was ponownie bardzo serdecznie. Słuchajcie, mogłoby się wydawać, że moja wkręta w Destiny skończyła się już dawno temu. Nie grałem w ten tytuł praktycznie przez ponad rok. Myślałem, że mam już to wszystko ze sobą. Los jednak oczywiście chciał inaczej i razem z Grabą i z Juchim zaczęliśmy robić serię streamów. No i poczułem to znowu, znowu się wkręciłem, znowu gram regularnie, znowu wbijam lighta i palę przy tym tytule godziny. No i stwierdziłem, że skoro jak gdyby ja już swój czas e, pożytkuję właśnie w Destiny, to wypadałoby nagrać coś dla was, żebyście wy również byli na bieżąco z tym, co ja robię. E, A nadarzy się ku temu naprawdę świetna okazja, ponieważ w tym momencie w grze odbywa się jeszcze event halloweenowy nazywający się Święto Utraconych. Jest to oczywiście taki mm, odpowiednik Święta Zmarłych w uniwersum Destiny. E, I właściwie kończy się w najbliższy wtorek, więc to już jest ostatnia okazja, żeby wbić jakieś fajne nagrody i właśnie sobie troszeczkę pograć. I chciałem właściwie wam pokazać, na czym to mniej więcej polega właśnie w tym sezonie, w tym roku, ponieważ jest to event już powracający po raz któryś. Ehm, Przede wszystkim e, mamy tutaj, jak widzicie, wszędzie świetne dekoracje, wszędzie lampiony w kształcie engramów i tak dalej, i tak dalej. E, jest specjalna misja, którą zresztą dzisiaj wam pokażę. E, jest drzewo, na którym e, można raz w tygodniu pozbierać najróżniejsze... Gdzie to się wskakiwało? Chyba tędy. Zaraz się gdzieś dostaniemy. Cholera, nieważne. <laughs> Dobra, nie będę teraz tutaj wbijał. Może tędy. Może tym korzeniem. Dobra, nie wskoczę, bo jestem ułomny. Nieważne, ale na to drzewo można wejść, jak gdyby tam są cukierki i czekoladki, które są e, walutą halloweenową, a u e, Ewy możemy jak gdyby to wszystko e, jakoś spożytkować. E, mamy, mamy maski, mamy torby z prezentami, mamy oczywiście zadania, które ja już sobie w tym momencie wezmę e, i przygotuję się na to, co będziemy robić za chwilkę. W zapasie jak najwięcej oczywiście. Dobra. E, Ja od Ewy mam już kilka masek, właściwie mogę wam pokazać. Muszę ją założyć, bo warunkiem zdobywania za aktywności cukierków i czekoladek jest właśnie założenie maski halloweenowej. Ja mam akurat taki wariant, ale są też inne odblokowane. Możemy wybierać z tych, które już posiadamy i w dowolnym momencie sobie przerzucać. Tak to mniej więcej sobie wygląda. No to są maski papierowe, jak gdyby to jest też element, który z roku na rok wraca do Destiny. Odblokowałem również u Ewy broń, to jest w sumie najfajniejsza i najważniejsza rzecz, którą w tym wydarzeniu moim zdaniem można zrobić. Jeśli dopiero zaczynacie swoją przygodę w Destiny i macie niski poziom lighta, no to macie szansę wbicia, słuchajcie, broni na dziewięćset pięćdziesiątce. Ja na przykład w tym momencie, no dla mnie to nadal jest naprawdę spora i fajna nagroda.
Żeby to zrobić, trzeba troszkę pogrindować aktywność, którą my dzisiaj będziemy wykonywać, no i zbierać również e, maski, kupować za te wszystkie cuksy i czekoladki kolejne maski, e, no i w pewnym momencie jak gdyby, już nie pamiętam, co dokładnie się robiło, ale nie jest to trudne, wystarczy poświęcić dwa wieczory i właściwie macie to wbite. Zresztą polecam bardzo serdecznie, ponieważ od czasu, kiedy widzieliśmy się w Destiny po raz ostatni, gra e, przeszła na model free to play. W free to play oczywiście nie macie wszystkich e, dodatków, nie macie Forsakena i Shadowkeepa, czyli dwóch ostatnich dodatków, ale ta um, objętość z, z właśnie zawartości w free to playu jest naprawdę ogromna i jeśli nigdy nie próbowaliście tej gry, to ja wam szczerze polecam, bo jest ogromna szansa, że bardzo wam się spodoba.
Przyszłaś na zakupy, czy tylko by porozmawiać? Kogoś, kogo
Także zachęcam, żebyście sobie tego free to playa przetestowali, szczególnie że on jest właśnie we free to playu, e, zarówno na P C jak i na konsolach. Dobra, słuchajcie, to tyle, tyle chyba tytułem wstępu. E, Wilkołak okazuje się całkiem spoko bronią, ja w sumie nawet chętnie sobie jej teraz z niej teraz korzystam, bo przez cały czas pakowałem mocno w lighta, e, nie za bardzo skupiałem się na tym, żeby rozwinąć swój ekwipunek. Mój aktualny set nie ma większego sensu, więc jak gdyby tego też nie musicie jakoś szczególnie e, oceniać i zwracać na to uwagę. Dopiero wkraczam w ten etap, kiedy, kiedy zbieram przedmioty, które są faktycznie w grze w jakiś sposób e, potrzebne, jakoś fa- fajnie się kombują. E, dobra, słuchajcie, to właściwie chyba tyle tytułem wstępu. E, ja zbieram ekipę i wprowadzę was w nawiedzony las. Widzimy się za chwilkę. No dobrze, słuchajcie, dotarliśmy do nawiedzonego lasu. Właściwie ja dotarłem, a chłopacy chyba dopiero zaraz e, dotrą. Mamy Nekrosa, jeszcze Ocik zaraz się pojawił. To wszystko oczywiście zależy od, e, od, od, od dysku głównie. W każdym razie, słuchajcie, to może być dość nieoczywiste, ale ja zacząłem grać na pececie. To z tego wynika, że po prostu kiedy planowaliśmy te streamy, to Juchiemu i Grabie było łatwiej na pececie, a ja się zgodziłem, jako że można teraz sobie synchronizować konto i przenieść postać pomiędzy platformami. Właściwie to nawet nie tyle przenieść, co po prostu współdzielić. No ale dobra, są teraz ważniejsze rzeczy do omówienia. Jesteśmy, słuchajcie, w labiryncie, w tym nawiedzonym lesie właśnie, którego dotyczy to wydarzenie. I w nim musimy sobie e, zabijać najróżniejsze zamieszkujące go potwory. No ginże mendo wredna. Dobra. E, za zabijanie potworów zdobywamy procenty, tak jak widzicie po lewej stronie. Teraz mamy ich siedemdziesiąt. W momencie, kiedy wbijemy sto procent za zabijanie potworów w danej lokacji, em, zostajemy automatycznie przeniesieni do sali z bossem. No i musimy tego bossa zabić i to właściwie zamyka segment zaliczenia jednej odnogi. Zostaniemy, zostajemy następnie przeniesieni do kolejnej i powtarzamy ten cykl, korzystając z tego limitu czasu, e, który jest wspólny dla całego podejścia. Em, W... No i właściwie tyle. Takim głównym, głównym celem teoretycznie tego eventu jest dotarcie do e, dziewiątej odnogi, co nie jest jakoś super strasznie, strasznie trudne, jeśli macie zgraną drużynę, która e, wspólnie wie, co ma e, robić. Pierwsi bossowie powinni być super łatwi. Nawet mi się za bardzo nie chce na nich zużywać żadnych fajnych rzeczy. O, chłopacy już zabili właśnie. <laughs> E, natomiast oczywiście później zaczynają się robić coraz trudniejsi, coraz trudniejsi, jak gdyby taki pik gdzieś tam przychodzi koło szóstego, siódmego, koło szóstej, siódmej odnogi. E, ja sam osobiście jeszcze nigdy nie zrobiłem dziewiątej odnogi. Trochę wątpię, żebyśmy dzisiaj mieli tego dokonać. Prawdopodobnie tak nie będzie. Jak, jak widzicie, w ogóle licznik się w tym momencie zatrzymał e, i kiedy wchodzimy w ten krąg, on się ładuje do góry. Kiedy dojdzie do końca, zostaje wygenerowany jak gdyby proceduralnie kolejny korytarz, no i zaczynamy kolejną e, odnogę. Tu jest cholernie ciemno. Oczywiście wszystko miało być utrzymane w klimacie e, horroru, ale mój monitor, nie ukrywam, że jest dość ciemny, e, przez co mi osobiście trudno jest się tutaj naprawdę e, rozeznać w tym, w tym, w tym, co się tu robi. Dobra. E, jak widzicie, co chwila wypadają jakieś cukierki. Gdzie oni poszli? Tutaj. Ja się gubię w tych korytarzach. Czy mi trzeba pokazywać palcem dosłownie. W każdym razie z przeciwników wypadają cukierki, które, tak jak mówiłem wcześniej, są walutą w tym evencie. To za nie możemy sobie kupować najróżniejsze fajne rzeczy. No i oczywiście, kiedy już zabijemy ostatniego bossa, to z niego to za nim czeka również komnata z nagrodami. I tam też jest właśnie dużo i cukierków, tych właśnie, które lecą z przeciwników, oraz również czekoladek, które są... No skąd tu łupiesz? Gdzieś z góry pewnie. Nie, tu jesteś. Dobra. E, które też są walutą, tylko taką powiedzmy bardziej premium. E, za przejście w ogóle dziewiątego korytarza zdaje się e, mamy szansę na emblem e, specjalny wydarzeniowy e, oraz chyba na, e, na ten najwyższy tier engramu. Chyba, ale też, też nie jestem pewien, nie chciałbym was skłamać. Ja bardzo casualowo do tego podchodzę i właściwie wszystko, co plan- zaplanowałem sobie na zrobienie w tym evencie, mam już w tym momencie e, odhaczone. Dobra, za momencik będziemy robić e, drugiego bossa. Jak widzicie, mam już... Co tu tam na górze? Ty mnie bijesz. Dobra, to nie jest na mój dystans. <laughs> Wejdźmy po prostu do nich do góry. Zdążę na teleport, czy nie zdążę? Zdążę, oczywiście. Dobra. Ja podejrzewam w ogóle, że jeśli pojawią się tu osoby, które same grają dużo w, w Destiny, to zaraz będą mi tutaj płakać, bo ja wiem, jaki ja mam playstyle, ja sobie kompletnie zdaję sprawę. Jak, jak widzicie, jak ja gram, to ja cały czas łupię z primary, nawet na bossów mi się nie chce za bardzo zmieniać na heavy. E, użycie granatu to jest u mnie święto, a A użycie u mnie ulta to już jest w ogóle jakaś masakra, coś co mi się prawie nie zdarza. No ale ja bardzo sobie cenię takie casualowe podejście do grania, więc też nikogo nie za bardzo to powinno dziwić. E, dobra, zrobiliśmy drugą odnogę w lekko ponad trzy minuty łącznie, zaczynamy trzecią. Jezu, jak ja uwielbiam te emoty w tej grze, no to jest po prostu magia dla mnie. To jest kosmetyka idealna, to jest coś, za co faktycznie chce się tutaj wydawać pieniądze. Oczywiście nie każde emoty są tutaj e, płatne, nie, nie, nie wszystko jest tutaj um, związane ze sklepem i z walutą. Jest sporo okazji, żeby zebrać również fajne inne rzeczy e, bez tego. E, ten dźwięk, który usłyszeliście gdzieś tam w tle, e, on z tego co się orientuję oznacza, że pokonaliśmy tą minimalną liczbę wrogów, żeby odblokować kolejną e, część korytarza. Teraz idziemy do tego znacznika, który jest sobie tutaj. Musimy trochę powskakiwać do góry. No i właśnie, ta brama byłaby zamknięta, ale jako że oczy-, oczyściliśmy wystarczająco dużo wrogów, to możemy sobie po prostu przejść dalej. Ja w Destiny naprawdę uwielbiam, jak, jak, jak to wszystko jest płynne, jak, jak te animacje wyglądają, jak, jaka jest dynamika poruszania się. O Jezu, to jest, <laughs> to jest Nekros, przepraszam, chciałem cię zabijać przypadkiem. Już tak upodobnił się do wroga. No pokaż klatę. Nienawidzę weksów bić, bo oni mają jakieś takie dziwne te swoje hitboxy. Niektóre są podobno zbagowane, ale, ale to chyba tylko... O, dobra, to jest kolega, którego nie lubimy, on jest nieśmiertelny. On jest nieśmiertelny i on mi się totalnie kojarzy z takimi e, slasherami, w których... E... O, jeszcze dziabnął nam Nekrosa. Dobra, pójdę go podniosę. Nieważne, Nekros się podniósł. W sumie, ra... w sumie racja, bo tu nie za bardzo jest sens w ogóle podnosić kogokolwiek, skoro tutaj jest spawn zaraz obok. Halo, ale nie bijemy mnie może, co? Już zabity? Nie, jeszcze nie. Dobra, leży. Dobra, i to był trzeci bosik. E, mamy niecałe dziesięć minut na kolejne odnogi. Podejrzewam, że skończymy na siódmej, może jakimś cudem uda nam się wbić ósmą. To też trochę trzeba mieć farta oczywiście, bo to zależy od tego, jak te, jak te korytarze się wygenerują. Plus, tak jak mówiłem wcześniej, no chłopacy mają dobre podejście, oni wiedzą co robić, natomiast no ja nie. <laughs> Ja tutaj robię tyły wszystkim. Dobra, wystrzelmy się, słuchajcie, dalej i zobaczmy, komu tutaj trzeba obić mordę.
Albo kto chciałby mi obić mordę. Może o, o takie rzeczy powinienem bardziej pytać. Eee... W pewnym momencie, nawet w sumie nigdy nie zauważyłem na której odnodze, ale w pewnym momencie przestanie działać mój e, radar, ten, który jest jeszcze w lewym górnym narożniku, który pokazuje mi, e, gdzie w pobliżu są wrogowie i tak dalej. Cześć pieski. Gdzie? Gdzie? Czemu nie widzę? Tu gdzieś na dole? Psinko! Jezu, widać jak ja strzelam na klawiaturze i myszy. Powoli się przyzwyczają te klawiatury i myszy, ale autentycznie mam wrażenie, że gdybym sobie podłączył pod peceta pada, to wyszedłbym na tym lepiej. To jest oczywiście kwestia po prostu tylko i wyłącznie tego, że ja już jestem totalnie przyzwyczajony do pada. Na przestrzeni ostatnich lat cały czas łupałem na padzie, cały czas łupałem na padzie i teraz no nie odnajduję się na klawiaturze i myszy, ale nie jest jakoś szczególnie oczywiście istotne. Jak gdyby to jest... Destiny jest naprawdę o tyle fajną grą, że dla niej, że w niej osoby, które grają czysto casualowo, jak i totalne tryhardy, moim zdaniem odnajdą się równie dobrze. Dobra, podnieśmy Nekrosa. O, jest pan Bosik, także trzeba bardzo, bardzo uważać, ale musimy zabić jeszcze jednego wroga dosłownie i będziemy mieli teleport. O, chyba już, no jest setka. Robimy czwartą odnogę. Może to już jest ten moment, że trzeba odpalić ulta. O, triumf ukończyłem. Subcio. Za skończenie wszystkich e, triumfów związanych z tym wydarzeniem, zdaje się, odblokowuje się maska Eris. Ej, my właściwie w minutę zrobiliśmy, tak? Nie, przepraszam, w dwie minuty. No i lecimy z piątą odnogą. Co mnie tam łupie z tyłu? Co to było? Trzeba troszkę uciec na chwilkę i się porozglądać. Już zresztą nie mamy teraz e, radaru. Już teraz trzeba na oślep lecieć i ja się tu już gubię totalnie. To już nie jest... To już nie jest gra dla starych ludzi. Dobra, powiedzmy, że lecimy dalej. Powiedzmy, że oczyszczone.
A, dobra, teraz powinniśmy dość szybko powbijać te procenty, bo teraz będzie e, segment z bombkami, a bombki są o tyle fajne, że one e, rozwalają siebie nawzajem, więc przyspieszają mocno nasz proces. Znaczy w sumie też nie jestem w stu procentach pewien, czy jeśli przeciwnik zginie e, nie, nie do końca z naszej ręki, a z eksplozji swojego pobratyńca, to czy wtedy również jest to zaliczone na naszą korzyść. Ale chyba tak. Dobra, sześćdziesiąt cztery procent. Coś tu z boku było? Czy mi się wydawało? Nie, chyba już nie, by-, nie ma. Ło! Bez zabijania, proszę. Dobra, końcowa. I jest setka. Jest setka i lecimy pana bossa. O, nawet nie muszę, <laughs> okej. Dobra, no i skończyliśmy tym samym odnogę piątą? Ja kompletnie nie mam nad tym kontroli. Gra się to się gra. Chyba idzie nam w sumie nawet całkiem sprawnie. Nie chcę tutaj oczywiście krakać, bo pewnie zaraz e, zaczniemy robić to, co zawsze. E, czyli umierać, ale jest może jakaś szansa, że pójdzie dobrze. Chociaż nie, dobra, nie ma co się nastawiać. O, tak, wskocz w bomby, Popielski, wskocz w bomby, nie? Jak gdyby chciałeś zaprezentować, że idzie dobrze, świetnie zaczynasz. Po prostu świetnie zaczynasz. Dobra. Dobra, chyba co miało powybuchać, to powybuchało. Chociaż jeszcze gdzieś słyszę jakieś e, huczenie, łupienie. Halo? Bardzo przyjemnie mi się strzela tym oddechem smoka, szczególnie z bliska oczywiście. Dobra, podnieśmy Nekrosa. Chyba gdzieś wskoczył. Tu bardzo trudno jest spaść i, i nie znaleźć jak gdy... O, ocik też leży. Okej, czyli zaczyna się robić trudniej chyba. E, bardzo łatwo jest tu po prostu... O, no czemu się podniosłeś? Bez sensu. Nie taki był plan.
O, ten boss to jest masakra po prostu. On jak się dorwie na, ta na takim właśnie korytarzu jak teraz,
Strażnik poległ.
no to masz szansę być głęboko w tyłku, nie? Jest taka opcja. A jakbym sobie skoczył tutaj, ponapierdzielał stąd na przykład, to co, to zginę, nie? No przestań! Ojejku, bez sensu. Ocik mnie podniesie na szczęście, bo jest blisko. Nie wiem, co z tym Nekrosem tam zrobić, bo chętnie bym biedakowi pomógł, ale... Ale nie czuję się na siłach, żeby tam skakiwać. Szczególnie, że... E, okay. No, super. Myślałem, żeby kucnąć, ale się bałem, że coś się za mną będzie działo. No i widzicie, szło dobrze, szło dobrze i zaczęło iść po prostu źle. Dobra, idziemy po Nekrosa, biednego. Czy ten boss tu się jeszcze kręci? I gdzie jest w ogóle przejście? Przejście jest tam na górze. No, tu jest boss. O, mhm, mhm. Ktoś się po mnie wróci, czy nie bardzo? Nie, chyba nie. Dobra, po prostu się odrodzę. No trudno. Stracimy chwilę, ale, ale może Ocik pociągnie sam, bo tam już jest szesnaście procent. czternaście. Śledzę kątem oka. trzy minuty do końca.
Strażnik poległ.
No, niestety. A nie, to Nekros był. Sorry, Nekros, ale już się po ciebie nie wracam. Już trzeba wbić te dziesięć procent i, i śmigać na bossa. osiem procent. sześć procent. Gdzie on pobiegł tak daleko beze mnie? sto procent, dobra. No, tak myślałem, że mu się uda solo. Powiem wam, że jest szansa, że jeszcze zrobimy całą kolejną odnogę, bo to jest dużo czasu, moim zdaniem. dwa trzydzieści, no to jest wykonalne. A którym mamy? Mamy siódemkę teraz, nie? Do zrobienia. No, ale to ósemka to już nie, nie byłby żaden przypał. Tak myślę. <laughs> To byłby nadal mój totalny maks, jaki do tej pory robiłem. Ech, dobra. Cześć ekipa.
No tu chyba faktycznie trzeba powyciągać jakieś granatniki i inne fajne zabawki. Wow, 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 no pewnie, co jeszcze? No, nie zdążyłem uciec. Okej, okej, no to chyba powiem wam, nie ma większych szans na zrobienie tego, chociaż może. Teoretycznie mamy już trzydzieści dwa procent. W sumie mogliby wprowadzić takiego twista, że od śmierci ten procent z-, spada, że jest coraz mniejszy. To by miało trochę sensu. A ty co tu robisz, smutny procenciku? Czemu nie bawisz się z innymi procentami? Dziękuję. Dobra, uciekamy stamtąd. Mocne są gnidy, niestety. A gdzie są chłopaki? Gdzie poszli wszyscy? Czemu jestem tu sam? Dobra, są. O, to w sumie też będzie dobra strefka. Powinniśmy ją poczyścić. siedemdziesiąt dwa. No dobra, no zdążymy chyba zrobić, nie? Zobaczymy, jak nam z tym bossem pójdzie. Dawać moby! Dawać moby! Szybciutko. Tup, turup, tup. Dobra, chyba nie zdążymy jednak. No, naprawdę. Dobra, jest sto procent. Jest sto procent. dwadzieścia sekund. Czy my to zrobimy? O, tak. No, no super, na pewno. No, na pewno. Brawo, ja. Nie wiem, czy widzicie, co ja robię. Nie trafiłem rakietą, nie trafiłem granatem. Jest dziesięć sekund, zdążymy. Dobra. <laughs> sześć sekund do ósmej strefy. Zdążymy jeszcze zrobić ósmą. E, nie wiem, czy wyjaśniłem, jak to działa, ale w momencie, kiedy e, mamy jeszcze jakiś zapas czasu i kończymy e, ścieżkę, to możemy sobie jeszcze zrobić całą kolejną. I to działa na takiej zasadzie, że w momencie, kiedy e, czas się skończy, to włącza się sudden death, tak? Jak gdyby restrykcja odrodzeń. I na tej zasadzie możemy jeszcze dotrwać do końca, dobiec, dobiec do końca. No, a potem jest, tak jak mówiłem wcześniej, um, tak jak mówiłem wcześniej, potem jest nagroda. Nagrody wszyscy lubimy, więc sobie chętnie do tego momentu wyczekamy. Nie musimy się już teraz śpieszyć, czas nie jest tutaj żadnym faktorem.
Czy coś tu stoi koło mnie? Tak to brzmiało przez chwilę. Ała! Mendo jedna. No i mnie zabi... Aha, bo przyszedł boss. Mhm. Tak to jest, tak, tak słuchasz, tak słuchasz. Dobra, no i oczywiście oni mnie mogą odradzać, moi e, współtowarzysze, ale ja sam musiałbym czekać bardzo długo, zanim wstanę. Zejdź z sufitu. Jezu, co... <laughs> Dobra, może ja spróbuję Nekrosa ogarnąć w ten sposób. Chodź, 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 chodź. Dobra. No i jak ja mam go minąć tutaj? A, biegnij. O, dobra, przeżyłem. Ja się stresuję zawsze przy tym bossie. Dobra, sześćdziesiąt sześć procent, zaraz kończymy tą strefę. dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt sześć. Jeszcze dwa moby. No to akurat te dwa, które stoją tutaj. I sto procent. No i cyk ósemeczka, akurat żeby mi granat załadowało. No i dobra. Położony. I tym samym kończymy ósmą ścieżkę i dostajemy się do komnaty z nagrodą, czyli coś takiego. Tu jest, słuchajcie... E... O, o, o właśnie, dobra, zapadłem się, więc wam przy okazji pokażę. Tam się spawnuje boss i trzeba wskoczyć tutaj jak najszybciej, zanim was dopadnie, bo jest chyba nieśmiertelny zresztą. To jest chyba zresztą ten sam, który cały czas nas gania po, po korytarzach. No i tędy się jeszcze możemy wydostać, możemy e, dotrzeć na górę wyjściem do nagrody, która właśnie się w tym momencie spawnuje. Piękna, słuchajcie, e, fontanna. Kto poległ? Jak poległ? Co zrobiłeś? Piękna fontanna nagród, między innymi cukierki, czekoladki, e, no i jakieś tam fiolety.
Dobra, misja wykonana. <laughs> Jak widzicie, robiłem kompletnie znowu najmniej. Wszystko było w rękach chłopaków. No i dobrze, moi drodzy, zobaczyliście sobie, jak to wygląda. Ja standardowo naprawdę mocno was zachęcam do sprawdzenia gierki, bo ona jest teraz we free to playu na wszystkich platformach i naprawdę ma ogrom kontentu w tym e, zestawieniu. Także, no cóż, z mojej strony na dziś to wszystko. Możecie się spodziewać streamów z mojej strony, e, pewnie jakichś nagrań z ciekawych rzeczy od czasu do czasu, prawdopodobnie z eventów. Dajcie w ogóle znać, co was by interesowało, bo wiem, że, e, że Destiny na polskim YouTubie nieszczególnie istnieje, gdzieś tam na jakichś mniejszych kanalikach, a w sumie fajnie by to było pokazywać ludziom, nawet kiedy ja nie za bardzo potrafię w to super grać, jeśli moja wiedza nie jest jakoś super wielka, to, to myślę, że to jest fajny content. Dawajcie znać, co was interesuje. A z mojej strony na dziś to wszystko. Standardowo zachęcam was do odwiedzania mojego Twitcha, czyli twitch kropka tv ukośnik C T S G oraz do zaglądania na mojego Discorda, czyli discord kropka g g ukośnik C T S G. Trzymajcie się, pa pa!